biec tędy. Nie, to chyba strzelają. Tak, tu strzelają gule. To mnie nie obchodzi. No dobra. Mhm. Okej. To mi się nie podoba. Okej, teraz gule atakują szpony śmierci. Oczywiście nie mają żadnych szans z nimi. Ponieważ o ile pamiętam, gule nie mogą nosić... O, nie wiem. Muszę mieć specjalne pancerze? Nie no, to... Okej. To już jest złe. Ze względu, że... Rany, jaki on jest szybki, to jest po prostu niemożliwe. Mm. A, gdzie ja poszedłem? Nie. No bez... Postać. Czemu... Czemu wszyscy lecą za moją postacią? Czemu tak pięknie nie kierują się... Dobra, tak nie mam szans na pewno, ale już tam... Postrzelam chociaż trochę. Gdzie? Okej. Sami widzicie, to nie jest łatwe. No dobrze, spróbujmy jeszcze jednego ustawienia i naprawdę daję sobie spokój. Nie wiem, raczej nie sądzę, żeby czekały nam tam jakieś cudowne bronie lub jakiś dodatkowy pancerz. No na pewno dodatkowego pancerza nie ma. Dobra, spróbujmy bardziej po tradycyjnemu. No dobra, Rebekę będę trzymać z tyłu. Spróbujmy to rozegrać tak.
Cóż. Nie, zszywacza nie będę używać. Tak ma kiepską percepcję. Spróbuję to załatwić w taki sposób. Albo ja już będę tutaj na czekać, a na przykład Rebeka spróbuje zwabić szpony śmierci. Nie wiem, czasami, czasami bardzo rzadko one lagują się tutaj, ale bardziej prawdopodobne, że będą właśnie tak omijać to ogrodzenie. Dobra, więcej nie, nie trzeba już. Jej. Rany, powstrzymajcie go. Błagam. Okej, i oczywiście świr zginął. Ta. To naprawdę... Hmm, na pewno to jest wykonalne dla kogoś, nie dla mnie. Hmm, wyczyszczę tylko ten rejon i po prostu zobaczę. Naprawdę nie zamierzam poświęcać jednego członka oddziału, szczególnie tego, który jest odpowiedzialny za kradzieże. Cóż, mógłbym, mógłbym oczywiście, to nic, nic mnie nie kosztuje, nie wiem. Nie tracę, nie dostaję jakichś ujemnych punktów, statystyk, ale lubię, kiedy wszyscy, wszyscy ludzie z oddziału przetrwają misję, przeży-, przeżywają. Hmm, garand jest naprawdę dobry. Dobra, i zniknął. Kończy mi się już amunicja. Ciekawe, czy jest do kupienia. Okej, luneta, weź go po prostu kropnij, nie wiem. I to w miarę szybko. Tak, jeszcze mi lunetę zabije. Ach. To było po prostu śmieszne. Śmieszna akcja, kompletnie. Śmieszna i jeszcze w wydźwięku negatywnym tego słowa.
Zupełnym, zupełnym fuksem załatwiłem te dwa szpony śmierci. Naprawdę nie było w tym ani krzty jakiejś pf, moich naturalnych zdolności. Zresztą miałem pancerz metalowy dwa, czyli coś najlepszego na ten moment. Okej, zobaczmy, co tu jest. No i tak, uratowaliśmy. Uratowaliśmy jednego gula i... Hmm. Nic w zamian. Tak, to jeden, jeden, jeden gul jest pilnowany przez y, pięć szponów śmierci. To jest takie logiczne, że po prostu naprawdę ja przy tym wysiadam. Czemu jeden gul był aż tak ważny, żeby go przetrzymywać przez taką silną obsadę? Nawet, nawet córka pani burmistrz nie miała takiej obstawy. Nie była tak mocno pilnowana. No w każdym razie nie zamierzam <laughs> nie zamierzam tak kończyć misji. Trudno, tam będę... Będzie inaczej, trochę barnaki mi ględził, ale jednak wolę taki wariant. O, amunicja się skończyła. Gdybym może miał, nie wiem, dwie osoby wyposażone w działka. Tak, to by prawdopodobnie było łatwe, łatwiejsze. Na przykład gdyby dwie osoby miały kapsy. Może tak. Może tak, żebym to przeżył, ale naprawdę, no, albo szczęście, kiedy zalogują się szpony śmierci tutaj, albo nie wiem, co jeszcze. Mm, wczytajmy.